Zadanie dziewiąte. Dany jest kwadrat ABCD o boku długości A. Punkt E jest środkiem boku CD, czyli tutaj możemy zaznaczyć A drugich oraz tutaj możemy zaznaczyć A drugich. Przekątna BD, jeżeli to jest przekątna, to tu jest kąt prosty, dzieli trójkąty ACE na dwie figury. AGF, tutaj też jest kąt prosty, oraz CEFG. Należy policzyć ich pola. Zacznijmy od tego, że pole trójkąta AGD, no to jest ćwiartka pola kwadratu, czyli to jest 1/4 a kwadrat. Teraz możemy zobaczyć, że AE jest środkową oraz DG jest środkową w tym samym trójkącie ADC. Tu jest 45 stopni i tu jest 45 stopni. Czyli punkt F to jest środek przecięcia środkowych w tym trójkącie. Więc możemy napisać, że tutaj mamy 2x, tutaj mamy x, czyli możemy oznaczyć, że pole tego małego trójkąta AGF to się równa 1/3, gdyż wysokość tego trójkąta FG ma długość x, a wysokość tego trójkąta AGD ma długość 3x, czyli ta wysokość trójkąta AGF jest trzykrotnie mniejsza, więc pole również będzie trzykrotnie mniejsze, a podstawa AG obu tych trójkątów jest taka sama. Czyli to jest 1/3 razy pole AGD, czyli pole AGF możemy napisać, że to jest 1/3 razy 1/4 a kwadrat, czyli to jest a kwadrat podzielić na 12. Jeżeli chodzi o pole FECG, to możemy je policzyć, czyli pole FECG to jest pole tego naszego trójkąta EAC pomniejszone o pole tego trójkąta, który właśnie teraz policzyliśmy, czyli AGF. Pole EAC, no to to jest 1/2 razy podstawa to jest A drugich, razy wysokość tego trójkąta prostopadła, czyli to jest wysokość, czyli razy A, czyli to jest A kwadrat podzielić na 4. Czyli pole EFGC to się równa A kwadrat podzielone na 4 minus pole AGF, czyli odjąć to, A to się równa 3a kwadrat przez 12 minus a kwadrat przez 12, czyli to jest 2a kwadrat przez 12, czyli to jest a kwadrat szóstych.